Widzimy również temu zawodnikowi trasa o sporej trudności. Jest to bardzo trudna trasa, trasa zaprojektowana przez trenera Zbigniewa Biegała Sztuba. I na końcu widzimy ostatniego zawodnika. Jest to zawodnik z numerem 11, Grzyb Adrian ze Startu Nowy Sącz. Widzimy również
Rafał! Rafał!
Startować na metę. Bohaterów będziemy właśnie zawodników, którzy startują po raz kolejny albo mogą startować później w konkurencji C2. Bruno Księżyczyk się znalazł pokonany zawodnik strata czasu.
Dajesz, Robert! Dawaj! Dawaj!
Zawodnik
Szybko, dawaj! Dawaj! Dawaj!
I ostatni zawodnik w konkurencji C1, Bigos Andrzej, mistrz Polski juniorów w tej konkurencji, które były rozgrywane 2 tygodnie temu na Białce, to jest koło Urbowa, w Jurgowie koło Zakopanego.
I już widzimy na bramce 11 następnego zawodnika w konkurencji K1 mężczyzn. Jest to Pastra Mateusz z Pień Szczawnica, drugi rok junior, rok urodzenia 78.
Jak się jechało?
No nie wyszedł mi ten przejazd, tyłem spłynąłem przez ten i myślałem, że mam 50 i zrezygnowałem z trasy prawie, a okazało się, że wcale nie miałem 50.
A trasa ogólnie trudna jest?
Trudna jest trasa, chyba jedna z lepszych wód w Polsce, nie ma chyba nigdzie takiego toru chyba, moim zdaniem nie ma lepszego w Polsce, w całej Polsce toru.
Na jakieś miejsce wysokie liczysz?
No nie bardzo.
Dzięki. A skąd jesteś jeszcze powiedz?
Ze startu, ze Sącza.
Dzięki. Przepraszam, jak się jechało?
No, warunki tu są bardzo dobre. Moim zdaniem, najlepszym moim zdaniem w Polsce. Ciężko u góry są, najcięższe to są chyba te spadki u góry. A tak to dobrze.
W wielu takich imprezach już uczestniczyłeś?
Wielu, ale każda woda jest inna.
Jak ci się jechało z 13 numerem?
No nie wiem, czy przynosi szczęście, czy pech. No, odpiął mi się fartuch w pierwszym przejeździe, no chyba pechowy.
Chyba pechowy. No to życzymy szczęścia w takim razie.
Znaczy jechało się dobrze, ale zawaliłem trochę.
A skąd jesteś?
Z Leśnej, tu stąd.
I mimo tego, że znasz tor, niezadowolony jesteś z tego?
Nie.
A powiedz mi, bo słyszałem, że tam jakieś sukcesy już wcześniej odnosiłeś w tej dziedzinie.
Ja miałem dwa razy wicemistrzostwo Polski i raz brązowy medal.
A teraz na co liczysz?
No, teraz po tym przejeździe myślę, że będę, nie wiem, szósty może.
Może szósty. No życzymy wyższego miejsca.
No, dziękuję.
Mężczyzn i K1 mężczyzn. A obecnie już przygotowują się zawodnicy w konkurencji C2. C2 mężczyzn będą startowały 4 dwójki w tej konkurencji.
Rozmawiam tutaj z jednym z obsługujących te zawody, ale okazuje się, że nie tylko obsługującym, ale i trenującym i startującym.
Tak, jestem trenerem MGKS Włókniarz Leśna, również zawodnikiem. No i obsługuję tutaj zawody, pomagam przy organizacji.
A właśnie jak są zorganizowane te zawody, bo tak prawdę mówiąc ja nie zauważyłem ratowników tutaj na zboczach.
Znaczy są ratownicy, jest 4 ratowników, którzy stoją na brzegach. Teraz już obstawiają trasę zawodnicy ci starsi, którzy startowali i oprócz tego dwóch zawodników na kajakach. Jeden jest pod wodospadem, drugi jest na końcu trasy na kajaku, którzy asekurują trasę.
Także jest minimum 6 ratowników na trasie.
A jak widzi pan szanse swojej drużyny?
No to się okaże, woda płynie jednakowo dla wszystkich. Zaraz będą wyniki w kategorii C1, K1, także zobaczymy po prostu, jak nasi zawodnicy powypadali. W każdym bądź razie jest mniej klubów, niż się spodziewaliśmy, bo jest w kraju 7 klubów kajakarskich, kajakarstwa górskiego. Przyjechały tylko 4 kluby, nie dojechały do nas kluby z Drzewicy, z Gerlacha Drzewicy, z Dunajca Nowy Sącz i z AZS-u Kraków. Nie wiadomo z jakich przyczyn. Po prostu daleka odległość i to koszty finansowe bardzo duże. I przyjechały tylko 3 kluby z Pienin, Szczawnica, Sokolicy Krościenko i ze Startu Nowy Sącz.
A niech mi pan jeszcze powie, ile trzeba pracy włożyć, żeby taki tor utrzymać, bo słyszeliśmy takie opinie, że to jest najlepszy tor w Polsce.
Może nie najlepszy, ale jeden z lepszych.
No ale to były opinie nie Leśnian, tylko powiedzmy z Nowego Sącza.
Jeden z lepszych torów w kraju. Jest jeszcze w Gerlachu Drzewicy też, znaczy jest tor sztuczny z jeziorka mają. Jest bardzo dobra woda też do treningu. Tak porównując te dwa tory, to konkurowałyby z sobą, który jest lepszy tor, ale jak tu słyszeliśmy opinię właśnie trenerów, ja też ich słuchałem, że mamy tu lepszy tor. Można powiedzieć najlepszy w kraju, ale obecnie w Wiecznicy koło Szczawnicy Krościenko jest budowany sztuczny tor. Jest to najlepszy tor w kraju, znaczy będzie najlepszy tor w kraju, ma być ukończony w tym roku. Także można powiedzieć, że jest najlepszy tor tutaj dla szkolenia młodzieży, bo dla takich zawodników zaawansowanych to już tutaj by była troszeczkę woda za słaba.
Pan już startował?
Tak, ja już startowałem, już uprawiam po prostu kajakarstwo w wolnych chwilach, pomagam zawodnikom.
Rekreacyjnie.
No jeśli trzeba, to startuję. 2 tygodnie temu na Mistrzostwach Polski w zjeździe zająłem wraz ze swoim bratem młodszym Jackiem Sztubą i Ireneuszem Kielerem trzecie miejsce w Mistrzostwach Polski.
No to gratuluję sukcesu i życzę tutaj jak najwięcej wygranych.
Dziękuję bardzo.
Ty startujesz tutaj w tych zawodach?
Tak.
Jak sobie radzisz, powiedz, z taką wodą? Ile ty masz lat w ogóle?
9.
9 i przyjechałeś już?
Nie, ja tu mieszkałem. Mieszkam tu.
Aha, bierzesz udział w zawodach?
Tak.
I już spływałeś?
Jeszcze nie.
A kiedy będziesz?
Zaraz.
Jak sobie radzisz z taką wodą?
Dobrze.
Dobrze? Dzięki. Powiedz mi, ty startujesz tutaj w zawodach?
Tak.
A skąd przyjechałeś tutaj?
Ze Sromowiec Wyżnej.
Tak, i ile ty masz lat?
13.
13, nie boisz się takich tutaj, tam takie wysokie skały są, woda rwie do przodu?
Trochę się boję, ale trzeba płynąć.
Więc jak myślisz, wygrasz te zawody?
Może.
Może. Dzięki.
Wystartujecie tutaj w tych zawodach? I jak wam się tutaj podoba?
No, fajnie jest.
A skąd jesteście?
Z Nowego Sącza.
Z Nowego Sącza aż przyjechaliście tutaj startować. I nie boicie się tak tej wody? Tam dosyć wysoko, tam spada.
Stamtąd nie startujemy. Nie, tutaj spod czwórki mamy start.
Aha, i wygracie?
Nie wiem, chyba nie. Ona wygra.
Wygrasz?
No nie wiem.
A masz jakieś już sukcesy na swoim koncie?
No trochę.
To znaczy?
No, srebrny medal w trójkach na MP.
MP, co to znaczy?
Mistrzostwa Polski.
Dziękuję.